Jeżeli stoisz przed wyborem szkoły ponadpodstawowej i chcesz poznać perspektywiczne i dobrze płatne zawody na aktualnym rynku pracy, to mamy dla Ciebie propozycję. Przyjdź na Festiwal Zawodów w Małopolsce.
Rokrocznie blisko 150 wystawców w Małopolsce, w tym szkoły branżowe, mundurowe i szkoły zagraniczne, prezentują swoje bogate oferty edukacyjne, zachęcając odwiedzających uczniów szkół podstawowych do wyboru dalszej ścieżki zawodowej właśnie w ich placówce. Serdecznie zapraszam na tegoroczną edycję Festiwalu Zawodów w Małopolsce.
Drzwi hali Expo na ulicy Galicyjskiej 9 będą dla Was otwarte od 19 do 21 marca.
Targi edukacyjne Festiwal Zawodów w Małopolsce służą przede wszystkim pokazaniu, jak wygląda oferta edukacyjna, przede wszystkim szkolnictwa branżowego, techników, zespołów szkół, szkół branżowych w Małopolsce, które oferują nam kształcenie w zawodach we wszystkich branżach, które są dostępne później w gospodarce na rynku pracy.
Zapewniamy o atrakcyjnej formie wydarzenia. Będziecie mogli wziąć udział w warsztatach z przedsiębiorcami, sprawdzić swoją wiedzę w grach i konkursach edukacyjnych.
Festiwal jest tak zorganizowany, żebyśmy mogli poznać zawody rzeczywiście od kuchni. Branży gastronomicznej, usługowej, mechanicznej, mechatronicznej, elektrycznej. W każdej z nich, a tych branż jest ponad 20, będziemy mogli zobaczyć, jak rzeczywiście zawód wygląda.
Na targach nie zabraknie specjalistów, którzy na pewno odpowiedzą na nurtujące Was pytania.
Co jest najważniejsze z punktu widzenia festiwalu, cała sieć punktów dla doradców edukacyjno-zawodowych, czyli te osoby, które chciałyby jeszcze ze specjalistą skonfrontować swoje oczekiwania, swoje aspiracje edukacyjne, będą podczas targów miały taką możliwość. Spodziewamy się ponad 20 tysięcy młodych ludzi, a ponad 1,5 tysiąca troszkę starszych kolegów będzie przygotowywać tą prezentację, która będzie przez 3 dni obecna.
Startujemy 19 marca, to jest piątek o godzinie 9. Serdecznie zapraszamy.